Cześć siemanko, witajcie z tej strony Prezes Fendt Team, ja witam was w następnym odcinku z Farminga dziewiętnaście w naszej serii Od Zera Do Miliardera. A dzisiaj, jak widzicie, znowu jest pełen zestaw drzewa na naszej lawecie, także go sprzedajemy. czterdzieści tysięcy, następny mamy sto trzydzieści sześć tysięcy. Yy, tylko nie wiem, czemu część mi się jeszcze nie sprzedała. Yy, no. I dzisiaj sobie wjedziemy ino z tą lawetą na razie na biogazownię, bo dzisiaj sobie posprzedajemy kiszonkę oczywiście, hmm, która już, którą w sumie nie wiem, czy przyspieszyłem na tyle czasu, żeby, żeby ona się sfermentowała. A za chwilę to naprawimy. Już mamy wszystko ok. Także jest dobrze. Odstawimy sobie chwytak na lawetce. Zapomniałem odstawić na gospodarstwie. Jedziemy na sklepik, bo nie mamy żadnej łyżki. Także sobie kupimy łyżeczkę i będziemy sobie działać. Oj kurde. Jeszcze jedną rzecz uruchomię sobie i możemy lecieć. Już obciążnik tutaj sobie depłem. Wziąłem sobie obciążnik od naszego Fendta z ostatniego odcinka, co był nowym nabytkiem, czyli Fendta siedemset osiemnaście. I jeszcze dokupujemy sobie dzisiaj yy, ładowacz czołowy C Z Pack dodałem, także tutaj ta łyżka z tym jest, yy, weźmiemy sobie tak i po dwa i pół tysiąca będziemy mogli sobie zsypywać. Także powinno nam to szybko iść. Trochę duża ta łyżka jak na tego Fendta, ale tak to będziemy się długo babrać. A nie chcę tego.
Tego nie było. Edek tego chyba nie zauważył. Jak zauważył, to później tam z nim pogadam. Dobrze, wziąłem te półtorej tony, a nie te sześćset pięćdziesiąt kilo, co miałem na... od tego ciągnika. O. Normalnie tutaj sypiemy. Z tego zbiornika bardzo szybko zlatuje te, te kiszonka. Nawet jak jest na czasie z jeden. W sumie dobrze. Jakby dużą ładowarkę później kiedyś tam ładować, to nie będzie trzeba przyspieszać tyle czasu, żeby po prostu zużyło biogazownia tą kiszonkę. Ogólnie przepraszam, że jest taka nieregularność teraz na moim kanale i nie ma live'ów, ale po prostu miałem tyle roboty, ile tego wszystkiego, że nie miałem czasu kiedy nagrać i kiedy wrzucić, i czy kiedy odpalić sobie live'a. I teraz jeszcze prawdopodobnie nie będę miał aż tyle czasu, także będzie raz w tygodniu filmik, to będzie dobrze. A teraz sobie nagrywam w południe, akurat znalazłem chwilę czasu. Także miałem ustawione wszystko, tylko zacząć nagrywać. Stwierdziłem sobie, że nagram. W międzyczasie i w międzyczasie gdzieś tam go wrzucę, bo wieczorem mnie nie ma w domu. Mimo to, że jest zima, dzisiaj mamy dwudziestego stycznia. Z wczoraj na dziś spałem tylko dwie godziny. Także nie ma opitalania się.
Kiszonkę mam nadzieję, że w ten odcinek tak w miarę wrzucimy, że wyczyścimy silos. Ciekawe, ile kasy za to dostaniemy. W ogóle po ile sprzedajemy kiszonkę, bo tak w sumie nie wiem. Hmm. Po siedemset dwadzieścia, proszę. To będzie sto tysięcy na pewno. Ponad sto tysięcy jak to sprzedamy. Może jakąś następny teren kupimy? Właśnie, poza odcinkiem też ogarnąłem sobie w międzyczasie na elekcjach em, nasz teren, e, tam co zbieraliśmy trawę. Także tutaj już jest całe zaorane. Jest taki teren. Trochę drzew też wiadomo było. Jak co, co odcinek przewozimy sobie na tartak przyczepę drzewa, to by trzeba było w jednym miejscu mam e, chęć zasadzić drzewa i to chyba zrobię w następnym odcinku. Po prostu, żeby nie było pusto tam koło farmy, tylko po prostu zasadzić sobie drzewa, żeby sobie rosły. No tak jak będziemy wszystkie wycinać tam, gdzie nam przeszkadzają, to praktycznie nie będzie żadnych drzew. No a łysa mapa praktycznie tylko z polami, no to tak cienko będzie wyglądać. Bo tak to standardowo są tylko drzewa i łąki. I jakoś to wygląda, tylko bez pól to tak ciulowo. No ale na początku my pól też nie będziemy robić, tylko yy, zobaczyłem, no, popatrzyłem na telefon i przewaliłem w tam. <clears throat> Przewaliłem w murek. Yy, no nie ma, jak nie mamy kombajnu, no to po co? Ani nic w ten deseń. W ogóle mam całkiem inną, inne plany na tą serię, także pierwsze nawet nie będzie iście w zboża.
Tylko chciałbym w końcu zrobić gdzieś, co byśmy... Zaraz mam taki internecik, że w czwórkę byśmy mogli być na serwerze i robić kiszoneczkę. Także mam fajne plany na taką kiszon-, kiszoneczkę. Jakby tu na trzy zestawy wozić i, i sieczka, jeden w sieczkarni, to bo jak tylu do odwozu, to znowu mm, pracownik przy nawrociach będzie ciulowo nawijał, także lepiej jakby jeden był też do sieczkarni. I będzie fajnie. Myślę. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Coś na pewno fajnego będzie. Dzisiaj mamy tylko taki odcinek ze sprzedaży.
Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back.
Tu jeszcze, że sto czterdzieści znika z tu z silosu, jak bym już powywał wezwiez.
I have a dream.
A może tam pod koniec jest wyżej, ale tego nie widzę. Nie wiem.
Take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers, standing,
Nie, w miarę równa pryzma.
going louder, we are all standing in the way.
Zobaczymy. Na razie mamy dziesięć minutek. No to nie za bardzo, żebyśmy zdążyli. Tak w odcinku jednym. Także sobie zakończę poza.
Join the army of the shadows.
Na koniec najwyżej nagram i wstawię na sam koniec, ile było zarobione. Dla udowodnienia. Tak jak to robię z drzewem. Nie sprzedaję poza odcinkiem, tylko przywożę na przyczepie i sprzedaję na początku albo na końcu odcinka.
Standing in the shade, going louder. We are all one color, standing in the way.
A tu chłopiec dopracowany w tym, w ciągniku. Teraz tak się zdziwiłem, tak patrzyłem. Wajchę tam porządnie trzyma. Kurna. To, że aż tak dopracowany, ten...
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but when
Myślę, że sobie wrzucimy jeszcze z kilka łyżek i zakończymy. Ja będę tutaj nudził was. Chwilowo, przed chwilą nawet nie gadałem. A w sumie jest muzyka, to można to uznać jako taka, taki ala odcinek pod muzykę.
And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Mm, I drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Teraz wpadłem na inny pomysł. W sumie mm, teraz po tej łyżce mamy już połowę. Przewinę. Mm, zobaczymy, ile dostanę. Ile dostanę za tą kiszonkę. Połowę kiszonki w sumie. sześćdziesiąt osiem tysięcy i drugie tyle dostaniemy, także mieli, będziemy mieli ponad, mm, ponad dwieście pięćdziesiąt. Mm. Ja chciałem teraz w tym odcinku jeszcze zakupić ten teren. Mamy pieniądze, trzeba je wydawać. Mamy drugi teren. I tak będziemy się dalej bawić. Ja dziękuję za ten odcinek. Do następnych odcinków. Na razie trzymajcie się. Cześć.